Siemanko, Dyszka z tej strony, pozdrawiam. Dzisiaj otwieram kopertę białą, którą otrzymałem we Wrocławiu od Matheneiro dzięki byku. Jeszcze raz fajny meczyk. 27.04, 24, nie wiem, co tam jest. Otwieram. Mecz naprawdę przyniósł, pomimo porażki Śląska, dużo emocji, ale żeś to przykleił. Troszkę to trwało, zanim to otworzyłem. Ok, na razie tu są jakby trzy koperty, dwie koperty. Ok. Długopis. Dobra. O ja, pięknie. WKS Śląsk Wrocław. Ej, dobre. Dobrze jest, do podpisików. Pięknie. Dobra, jest tu koperta jedna. Okej. Coś fajnego, okej. <laughs> Robi się gorąco. Dobra, coś my tu mamy. Ekstraklasa. Kilka naklejek Śląska Wrocław 2014. O kurde, to będzie tutaj koks. Koperta, tajemnicza koperta. Coś ciekawego. Ok, nazwy bardzo fajne. I tu mamy co jeszcze? A wlepki Śląska. Ok, wlepki Śląska to coś też fajnego, bo też sobie kupiłem wlepki. No a tutaj drugi długopis też WKS Śląsk Wrocław. Ok. I to wszystko. No to teraz co? Otwieramy. Dobra, pierw wlepy. Zobaczmy wlepy Śląska Wrocław. O nie, no takich to ja nie miałem, bo to tamte to były kupione na meczu, a to są chyba jakieś inne. Okej. Pięknie. O kurczę, Śląsk Wrocław. Lechia Gdańsk, WKS. Okej, no takich cała Polska w cieniu Śląska. Dobrze, że jestem ze Śląska. Dumni z bycia Polakami. Ej, no bajeranckie. Śląsk, Wielki Śląsk, WKS. No ładnie, bracia na zawsze. Lechia V Śląsk, Śląsk Wrocław. Ej, no kozackie. No oczywiście wlepiać na swojej dzielnicy i ogólnie tego nie będę, no bo to szkoda. Ale gdzieś może jakąś podwójną użyję. Zobaczymy, ale nie, no bajerancko tutaj wlepki, dzięki wielkie. Na pewno gdzieś sobie to przykleję. Na jakiś mecz później się też wybiorę inny. Dobra, no to mamy to. Coś fajnego, coś ciekawego. Dobra, zacznijmy od kilka naklejek. Kilka naklejek Śląska Wrocław 2014 rok. Wow, wow, wow. Mariusz Pawelec.
No ładnie. Skąd takie rzeczy masz, chłopie? Przecież to jest rarytas. Ja pinkole. Amir. Mam nadzieję, że miałeś duplikaty. A ten jest bardzo podobny do ciebie, Matheneiro. Troszkę. <laughs> Ej, dobra. Ej, no bajeranckie, nie? Ej, Rafał Gikiewicz. No tak, bo Gikiewicz grał w Śląsku. I to jest Sebastian Milo. O, jaka to jest legenda. No nie, no, masakra. Dziękuję ślicznie. To też zostanie w jakikolwiek dobry sposób wykorzystany. Dobra. No i teraz ta koperta. Ej, coś tu czuję, że to coś fajnego. Coś ciekawego. Coś ciekawego, a tam jest coś fajnego. Uwaga, uwaga, uwaga. <gasps> Podpisy. No nie, no Matheneiro. I wiesz o tym, że ja nie będę wiedział, od kogo to jest. Wiem, że mówiłeś mi... Dobra, zrobimy tak. Ja będę pokazywał w takiej kolejności, a ty mi napiszesz, kto to jest. A dobra, już nie musisz. <laughs> Już wiem, o co chodzi. Ja, Piotr Samiec-Talar. Dobra, ja wiedziałem, dzięki byku. O kurde. Ej, zajebiście. Jeszcze podpisałeś, żebym nie musiał się pytać. <laughs> Wiem, że jest Erik Exposito. Tak jest. O kurde. Bajerancko, Erik Exposito. Wiem, bo go spotkałeś na tym, nie? Na rynku to mi się chwaliłeś, że wziąłeś też. Dziękuję ślicznie. Jo. No i tutaj mamy Teor... Master... Kurde, nie przeczytam. 99. Dobra, muszę się nauczyć wymawiać. Ej, no nie, no bajeranckie. Słuchajcie, coś takiego to tylko od Matheneiro. Żadna firma nie robi takich przesyłek. Uwaga, i coś fajnego. Dobra, lecimy. Ej, serio? Znowu Śląsk Wrocław, ale bomba. Ej, tu są duże karty. Ja pinkole, ty, no Matheneiro, ty tu mnie zaskoczyłeś. Proszę bardzo, Duda, obrońca. Gazeta, Kamil Dankowski, Sebino Plaku, Jakub Więzik. Ok. I zobaczmy tutaj. Ja pinkole. Łukasz Bejger. Ej, to są duże karty, takie jak XXL-ki, Piasecki, Wojciech Golla, Mączyński, Erik Exposito. No i pięknie, dziewiąteczka. <gasps> Dla Macieja. Serio? Ej, no nie, no poważnie. Ej. Dla Mikołaja, proszę bardzo.
Co tu się dzieje? Co tu się odwala? Ej, Mate... A to jesteś ty, Matheneiro chyba, co? Czy mi się ten... Nie, czekaj, to jest... Kurde, dobra, teraz mnie zgasiłeś totalnie, nie? Ej, kto to jest? To jesteś ty, Matheneiro? Nie, to nie jest dla Mikołaja, okej. Ej, dobra, samiec Talar, podpis jeszcze samiec... O ja pinkole, te i... Serio? O ja pinkole, chłopie, coś ty tutaj... Legendy polskiego futbolu. Domarocki. No nie mogę, nie? Jo, Sebastian Mila, no proszę bardzo, co tu się stało? Ej, serio? Matheneiro, powiem Ci szczerze, że zaskoczyłeś mnie bombastycznie. Słuchajcie, taka koperta, taka pamiątka od Matheneiro z Wrocławia. No cóż, Matheneiro, troszkę będziesz musiał poczekać na zrewanżowanie się. Jeżeli chodzi o przesyłeczkę jakąś dla Ciebie też przygotuję. Na pewno nie w takiej postaci, bo tutaj już nie przebiję tego, ale naprawdę robi to duże wrażenie. No i kurczę, no wow, dziękuję ślicznie. No i cóż, 8 minut odcinek, ale naprawdę jestem pod dużym, dużym wrażeniem. No i kurde, no jeszcze raz dziękuję. No i do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć. Bo nie wiem, taka forma chyba nawet dosyć fajna, nie? No bo to taka kwestia nowego telefonu. Tryb reżyserski, który pozwala mi właśnie na takie pierdołki, czyli na przykład na takie duże zbliżenie i jak sami widzicie, mam coś takiego. Także jest to bajeranckie. No i cóż, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.